Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Dzisiaj na katechezie chcemy zastanowić się nad postacią Jana Pawła II, który jest wielkim świętym Kościoła. Dzisiaj również przeżywamy jego 100. rocznicę urodzin. Jego postać chcemy Wam ukazać jako wzór do naśladowania, a w szczególności świętość, którą przedstawił nam jako normalność.
Wszystko rozpoczęło się w Wadowicach w 1920 roku, gdzie Karol Wojtyła przychodzi na świat. Jego koledzy z ławy szkolnej, świadkowie jego świętości, wspominają go jako normalnego, zwykłego kolegę. Lubił grać w piłkę. Oczywiście od najmłodszych lat nie krył zamiłowania do teatru. Chciał zostać aktorem, stąd wybór studiów, który przerywa II wojna światowa. Wstępuje do Wyższego Seminarium Duchownego w Krakowie.
Po ukończeniu studiów w seminarium został wyświęcony na kapłana, a następnie został skierowany na dalsze studia do Rzymu.
Po powrocie z Rzymu zostaje mianowany wikariuszem w Niegowicie, a następnie duszpasterzem akademickim w Krakowie. Praca z dziećmi i młodzieżą to nieodzowny element posługi kapłańskiej Karola Wojtyły. Świadczy o tym fakt, że o nominacji biskupiej dowiaduje się w czasie spływu kajakowego z młodzieżą. Później zostaje wybrany na papieża. To właśnie słowa „nie lękajcie się” dały odwagę całej posłudze wielkiego pontyfikatu świętego Jana Pawła II.
Znamienne są te pierwsze słowa, gdy Jan Paweł II rozpoczyna swój pontyfikat. Nie lękajcie się. Myślę, że te słowa możemy odnieść do fragmentu Pisma Świętego, który teraz usłyszymy.
Jest to fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z 14 rozdziału. Zaraz też przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł i on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się.
To zdanie „nie lękajcie się” z Ewangelii, którą czytaliśmy, na pewno dodało odwagi świętemu Janowi Pawłowi II. Kiedy patrzymy na pontyfikat tego wielkiego papieża, widać w nim rzeczy niezwykłe.
Nie bał się kontaktu z młodymi ludźmi, których nazywał wiosną, przyszłością Kościoła. Należy tutaj wspomnieć Światowe Dni Młodzieży, które rozpoczął Jan Paweł II w Kościele. My akurat jesteśmy pokoleniem świętego Jana Pawła II. Jako młodzi ludzie wychowywaliśmy się na tym dziedzictwie i nauczaniu wielkiego Polaka. W 1995 roku papież przybywa do Filipin i tam ma miejsce spotkanie z młodzieżą. Wyobraźcie sobie, że w czasie tego spotkania w Manili bierze udział 4 miliony młodych ludzi. W 1997 roku papież zaprasza młodzież do Paryża. Oczywiście Europejczycy zastanawiali się, czy ktokolwiek z młodych ludzi odpowie na to zaproszenie papieża. Okazało się, że do Paryża przybyło 2 miliony młodych ludzi.
W takich sytuacjach widać tę odwagę papieża, o której mówił na początku swojego pontyfikatu, a która wynikała z jego doświadczenia życiowego. Wystarczy pokrótce popatrzeć na historię jego życia i zobaczyć, że wiele było takich sytuacji, doświadczeń, trudnych doświadczeń, po których nie jeden by się załamał, czy może nawet po prostu obraził się na Boga, odwrócił się od Niego. Papież, widać przez całe jego życie tę realizację tego hasła, które sobie przyjął, totus tuus, cały Twój, rzeczywiście pokazywał to zaufanie do Boga i widać to było w jego czynach i w jego życiu.
Nie bał się spotykać z młodymi ludźmi, kochał młodzież, ale nie bał się też mówić o rzeczach trudnych. Kiedy prześledzimy nauczanie Jana Pawła II do młodzieży, papież dotyka różnych aspektów życia, bardzo trudnych, często wymagających i często niezrozumiałych dla młodych ludzi, o których papież nie bał się mówić.
Widać to na jednym ze spotkań z młodymi ludźmi, gdzie papież zadaje bardzo konkretne pytania o to, czy młodzi wyrzekają się bożków tego świata. Gdy pada pytanie o bożka seksualności, papież spotyka się ze sprzeciwem.
Wyrzekacie się bożka bogactwa, żądzy posiadania, konsumpcjonizmu i pieniądza? Tak. Wyrzekacie się bożka władzy rozumianej jako wywyższanie się, a nie jako braterska służba, której przykład dał Jezus? Tak. Wyrzekacie się bożka seksu, przyjemności? Nie.
Przyjemności, która hamuje wasze pragnienie podążania za Chrystusem drogą krzyżową, prowadzącą do życia. Bożka, który może zniszczyć waszą miłość.
Pontyfikat papieża Polaka przypada na lata trudne, które wtedy były w Europie, oczywiście czas przemian gospodarczych, politycznych. Jan Paweł II pochodzi przecież z kraju komunistycznego, ale przecież doskonale wiemy, że jego pontyfikat i jego posługa nie tylko dla całego Kościoła, ale dla całego świata przyczyniła się do obalenia komunizmu w Europie.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II, papież, wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Należy tutaj też przypomnieć to wydarzenie z 13 maja 1981 roku, kiedy zamachowiec Ali Akcze strzela na placu Świętego Piotra do Jana Pawła II. Widać tutaj, że ten człowiek oczywiście nie działał sam od siebie, ale za nim stała cała grupa ludzi, która była przeciwna tak naprawdę również osobie papieża Polaka.
W tym tragicznym wydarzeniu dla papieża widać jego świętość, która objawiła się w tej pokorze przebaczenia temu, kto chciał mu odebrać życie. Pokorze, która jednocześnie skierowała jego kroki ku Maryi, ku temu, aby nie wycofał się od ludzi. Zauważcie, że w tak bardzo trudnej dla niego sytuacji, choć wielu ludzi mu to doradzało, aby jakby zamknął się w swoim pałacu, wycofał się z tego tak bliskiego kontaktu, jaki miał z tak wieloma ludźmi. Wręcz przeciwnie, cały, ufając Bogu, poświęcił się tym, którym służył.
Jan Paweł II, zanim został papieżem, był duszpasterzem akademickim. Miał bardzo dobry kontakt z młodzieżą. Często uczestniczył w rekolekcjach oazowych. Stąd też już jako papież ukazuje młodzieży różnego rodzaju rekolekcje czy grupy formacyjne jako miejsce, w którym mogą wzrastać właśnie do świętości.
Stawiacie sobie wysokie wymagania, I to, co jest najwspanialsze, że właśnie te wysokie wymagania was pociągają. To jest źródło wiary w młodzież. Bo tak by się mogło zdawać, że ta młodzież współczesna, taka albo inna, że w ogóle tylko nastawiona na doraźne wrażenia, no ja wiem, jak to tam nazwać, na konsumpcję mówią na Zachodzie. Tymczasem to jest całkiem nieprawda. Ona jest nastawiona na wysokie wymagania. I kiedy się stawia jej wysokie wymagania, tam idzie.
Kiedy patrzę na pontyfikat Jana Pawła II, to widzę w nim przede wszystkim papieża pielgrzyma. To człowiek, który przemierzył tysiące kilometrów, kiedy przybywał do poszczególnych krajów, krajów, które na początku były dla niego zamknięte przed nim, przed jego nauczaniem, tym, co proponował ludziom młodym. Ale papież nie zawęził tylko tej działalności misyjnej, kiedy spotykał się z poszczególnymi ludźmi. Moi drodzy, warto może czasami sięgnąć do nauczania Jana Pawła II. Jego pontyfikat to przecież wiele encyklik, ale też i wiele listów, listów do młodych ludzi, które Jan Paweł II pisał.
Wielkość papieża Polaka objawiała się tym, że potrafił łączyć wielką mądrość, jak również takie zwyczajne bycie z ludźmi, które często wywoływały taki radosny entuzjazm.
Pierwsze pytanie.
Czy papież ogląda ziarno?
Nie, jak dotąd nie, bo mi nie pokazali.
Chętnie wyślemy na kasecie wideo nasz program.
No.
Kto jeszcze ma pytanie dla Ojca Świętego? No, no.
Gdzie papież chciałby przenieść Watykan?
A któż by go przenosił? Taki ciężki. I dobrze.
Ojcze Święty, ja chodzę do szkoły baletowej. Czy to jest możliwe, żeby tańcem wielbić Boga?
A można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Jak najlepiej się modlić?
Tak Pan Jezus powiedział.
Czy Ojciec Święty lubi być papieżem?
Co mam robić?
Czy Ojciec Święty miał dużo kolegów i przyjaciela jak w dzieciństwie?
Tak.
W tym pontyfikacie Jana Pawła II widać od początku rys maryjny, wielką pobożność i cześć do Matki Najświętszej. Myślę, że bierze się ona stąd, że w wieku 9 lat traci mamę. Bardzo przeżywa to bolesne doświadczenie i tak naprawdę Maryja staje się i jego niebieską, i ziemską matką.
Jego pielgrzymki do Fatimy, Częstochowy, Guadalupe w Meksyku, gdziekolwiek papież przybywał, zawsze nawiedzał sanktuaria maryjne. Liczba figur, obrazów, które koronował, czy choćby nawet tajemnice różańca, które dodał.
Duchu do tego miejsca szczególnego kultu Matki Bożej Szkaplerznej, które wywierało wielki wpływ na duchowość ziemi wadowickiej. Sam wyniosłem z tego miejsca wiele łask, za które dziś Bogu dziękuję. A szkaplerz do dzisiaj noszę, to ja go przyjąłem u karmelitów na górce, mając kilkanaście lat.
Często papieża możemy zobaczyć jako tego, który tuli do siebie krzyż. Można powiedzieć, te zdjęcia są bardzo wymowne, dlatego że cierpienie w jego życiu było bardzo mocno też i obecne poprzez choroby, poprzez inne doświadczenia, które na niego spadły. I to, co piękne w jego postawie, a właśnie wynikało z jego osobistej świętości, to ta niezwykła umiejętność niesienia tego krzyża cierpienia, trudu i niepoddawania się w tej misji, do której powołał go Pan Jezus.
Kiedy spotyka się bezpośrednich świadków życia i świętości Jana Pawła II, którzy opowiadają, jak wyglądała codzienność tego wielkiego papieża, to przebija tutaj taka prostota, jak modli się papież. Czasami wydaje nam się, że święci mają niesamowicie jakąś inną relację z Panem Bogiem. Pamiętam takie spotkanie z arcybiskupem Mokrzyckim, który był przez wiele lat również osobistym sekretarzem Jana Pawła II. I pobożność papieża, modlitwa papieża polegała codziennie na śpiewaniu godzinek o niepokalanym poczęciu. Papież codziennie odmawiał różaniec, modlił się koronką do Bożego Miłosierdzia. Codziennie oczywiście przeprowadzał medytację czy modlił się na brewiarzu, ale również papież miał taki zwyczaj odmawiania codziennie kilka litanii. Nawet kiedy jako profesor przyjeżdżał na uczelnię w Lublinie, to świadkowie tych wykładów pamiętają, że strony skryptów, które wykładał, były nieponumerowane, ale były właśnie naznaczone wezwaniami litanii do serca Pana Jezusa. Więc papież, który uczył, który wykładał, automatycznie modlił się tym, co mówił.
Pragnę wam powtórzyć to, co kiedyś już powiedziałem do młodzieży.
Na innym kontynencie. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Nie pozwólcie, aby zniszczono waszą przyszłość. Nie pozwólcie odebrać sobie bogactwa miłości. Brońcie waszą wierność, wierność waszych przyszłych rodzin, które założycie w miłości Chrystusa.
To, co charakterystyczne dla osoby Jana Pawła II, to również jego skupienie na modlitwie. Wiele razy patrząc dziś na te materiały filmowe czy zdjęcia, zauważycie, z jaką łatwością papież wchodził w ten kontakt z Panem Bogiem, którego dzisiaj, patrząc na jego osobę, możemy mu zazdrościć, a przede wszystkim możemy się od niego tego uczyć.
Wielka cześć i szacunek do Najświętszego Sakramentu, ale również i nabożeństwo do męki pańskiej. Jan Paweł II miał zwyczaj odprawiania codziennie drogi krzyżowej. Myślę, że wzięło się to w nim z tych pielgrzymek z lat dziecięcych, kiedy tata zabierał go na dróżki kalwaryjskie i już wtedy kształtowało się w nim to nabożeństwo do męki Pana Jezusa.
Święty Jan Paweł II odmawiał codziennie modlitwę do Ducha Świętego. Ta jego zażyłość z Duchem Świętym sprawiła, że ten jego pontyfikat dzisiaj możemy nazywać wielkim. Jego postać jest wielka. To właśnie on staje się dla nas przykładem i wezwaniem do tego, że jeżeli będziemy współpracować w naszym życiu z Duchem Świętym, to równie pięknie możemy rozwinąć wszystkie talenty, którymi Bóg nas obdarzył. Tego Wam z całego serca życzymy, abyście zapatrywali się w postać świętego Jana Pawła II i z jego nauczania, z jego postawy, z jego świętości czerpali inspirację dla własnego życia.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos induca in tentationem, sed libera nos a malo.